Cześć wszystkim. Ogólnie długo mnie już tu nie było, nawet nie wiem jak, bo przestałam to liczyć. Wracam ogólnie już na YouTube'a. Będę starała się nagrywać regularnie. A dzisiaj chciałabym Wam po prostu pokazać to, co ostatnio zamawiałam i to, co mi jeszcze zostało. I tak, mamy tu w większości same damskie, a męskie też w sumie mam zapachy. I tu jest tak, Little Black Dress, czyli ten klasyczny, plus do tego jeszcze druga jego wersja nowsza, Little Black Dress Lace. Sorki, że ja się tu Wam nie pokazuję, ale ja mam po prostu jakiś katar i nie wyglądam najlepiej. <laughs> Dlatego też nagrywam tak, ale myślę, że już w następnym filmiku będzie o wiele lepiej i będę się lepiej czuła. Tak, co my tu mamy jeszcze damskiego? Zostały mi jeszcze dwa opakowania Faraway Endless Sun. Dwa takie same mam, tak żeby mi się tu czasem nic nie zapaliło, bo sobie świeczkę zapaliłam, żeby było nastrojowo. Drugi, co ja tu mam? Ten. Splendorię mam jeszcze jedną. Mam jedną Splendorię i dwa Glamurki. To ogólnie to, co mam damskiego. I w sumie jeszcze damskiego też miałam. Zaraz Wam pokażę. Tylko muszę sobie zrobić troszkę miejsca, bo jak się pozostawiam, to oczywiście nie będę miała jak. Jeszcze tak, mam, tylko teraz to jest męski. Nie, to jest damski. Attraction Awaken. Jeden zapach i dwa mam Attraction... Aha. Jeden Attraction Game, bo drugi jest, że tak powiem, drugi jest męski Attraction Game. Tak. Dalej mam jeszcze trzy takie duże standardowe attractiony, czyli te po 100 ml. Tak, dobrze mówię? Tak, one chyba mają 100. 100 ml, czyli mam w sumie takie trzy zostały mi. I myślałam, żeby sobie je zostawić, dlatego że no uwielbiam je po prostu. To jest chyba mój najbardziej... Kocham ten zapach. Tak w skrócie mówiąc. I to na damskich by było tyle, jeśli chodzi o damskie. I pokażę Wam jeszcze męskie. I męski, tak jak wcześniej pokazywałam, to jest ten Attraction Game.
Attraction Game oraz dalej mamy tak. Mam trzy wersje Full Speeda Surfera. Mam trzy. Tak, mam trzy. Full Speed Quantum razy... Oj, przewróciłam coś. Full Speed Quantum razy dwa. Razy dwa i tak, jeden Full Speed Electric, Full Speed, czekajcie, co to było w sumie? <laughs> Full Speed Pulse. Kurde, nie przypominam sobie w sumie, żebym go miała. To chyba jakiś nowy był, tylko nie pamiętam, kiedy wszedł. Dalej mam Full Speed Gamer. I ostatni chyba klasyczny, on jest najbardziej klasyczny i też mój ulubiony Full Speed zwykły, czyli to ten męski. Także tak. I to jest ogólnie cała ostatnia kolekcja nieotwarta, którą ostatnio miałam, która mi jeszcze została z ostatniego zamówienia. Ostatnie zamówienie miałam robione chyba w zeszłym roku dopiero. W zeszłym, bo od tego roku, od stycznia praktycznie nic nie zamawiałam. Więc zostało mi tylko to, co mi przyszło w ostatniej paczce. Ale tak jak mówię, wracam już całkowicie na YouTube'a. Zamówiłam teraz też paczkę z katalogu 11. Będzie co oglądać, bo nadrabiałam trochę nowości. Plus do tego jeszcze będę zamawiała paczkę z katalogu tego 12 teraz, także też będzie co oglądać. Więc wyczekujcie. U mnie się dosyć dużo pozmieniało, bo ogólnie nie mieszkam już tam, gdzie mieszkałam. W ogóle też nie pamiętam, na jakim etapie ja skończyłam tam nagrywać, więc dużo się u mnie zmieniło na lepsze. Ogólnie teraz na lepsze, wcześniej było ogólnie też i gorzej, bo dużo się pozmieniało i dużo miałam sytuacji w życiu, które gdzieś tam mnie przygniotły trochę w życiu i w ogóle musiałam sobie poradzić z pewnymi rzeczami sama, niestety, tak jak no, na większość rzeczy, większość to, co się dzieje w naszym życiu, nie mamy wpływu czasami. Ale teraz myślę, że Idzie wszystko w dobrą stronę, po prostu musiałam trochę zwolnić, musiałam też dużo rzeczy przemyśleć, dużo rzeczy się na mnie zwaliło i myślę, że teraz będzie o wiele lepiej i wracam do nagrywania tak już na dobre. Także nie będę wnikała w też szczegóły, bo to są moje ogólnie prywatne sprawy, ale myślę, że będzie teraz o wiele lepiej, także ja się będę z Wami żegnać. Jak możecie, żeby zadawać jakieś tam pytania w komentarzu, postaram się odpowiedzieć. Chociaż tak na pewno nie tak bardzo osobiście, ani na prywatne rzeczy, bo niestety no, to nie jest sytuacja taka, o której wszyscy muszą wiedzieć. Także no, wracam do nagrywania, czekajcie na następny filmik. Ja się będę z Wami żegnała. Do zobaczenia i cześć, pa pa.